Pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku mieszkańcy naszych miast będą podpisywali umowy na wywóz i zagospodarowanie odpadów nie bezpośrednio z firmami prywatnymi, które dotychczas wywoziły odpady, ale z gminą, która w ich imieniu będzie przeprowadzała przetarg na wybór operatora podmiotu, który te odpady odbierze oraz w odpowiedni sposób zagospodaruje. Na podstawie deklaracji podatkowej każdy z mieszkańców będzie uiszczał określoną opłatę, która została uśredniona w miastach metropolii Silesia. Każda z gmin z osobna odpowiada i na niej ciąży obowiązek wprowadzenia zapisów nowej ustawy śmieciowej, a nie na związku komunalnym, jakim jest Metropolia Silesia. Od stycznia dwa tysiące trzynastego roku przez pół roku do lipca dwa tysiące trzynastego będziemy w imieniu miast prowadzili taką spójną i szeroko zakrojoną politykę informacyjną, promocyjną, w której będziemy w różnoraki sposób, bardzo przystępny dla mieszkańców, informowali o tym, że obowiązek związany z selektywną zbiórką odpadów, odpowiednim zagospodarowaniem odpadów, czy to w formie termicznej utylizacji, czy mechaniczno-biologicznej, jest obligatoryjny ze względu na dyrektywy unijne, na nową ustawę. Na samorządach ciąży obowiązek informacyjny i G Z M w dużej części przejmie go, organizując właśnie tego typu kampanię informacyjną. Część gmin skorzystała ze środków z Regionalnego Programu Operacyjnego, gdzie instytucją zarządzającą jest Urząd Marszałkowski do sfinansowania budowy instalacji do przetwarzania odpadów. Taka instalacja powstała w Świętochłowicach o mocy przerobowej do sześćdziesięciu tysięcy ton, więc już w tej chwili jesteśmy przygotowani na to, żeby przyjąć swoje odpady. Mamy ich dwadzieścia pięć tysięcy, ale także odpady z innych gmin. Myślę, że temat takiej jednej spójnej instalacji do mechaniczno-biologicznego przetwarzania odpadów, która produkowałaby gaz, a z niego energię elektryczną, jest nieuchronna i ona musi powstać w najbliższym czasie dla co najmniej kilku miast G Z M-u, pod szyldem oczywiście Metropolii Silesia. Taka instalacja na sto dwadzieścia tysięcy ton wstępnie, z możliwością rozbudowy jej do dwustu pięćdziesięciu, myślę, że powstanie w przyszłym roku dla kilku miast, przede wszystkim tych małych i średnich Górnośląskiego Związku Metropolitalnego.